Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Victorii dwa, naszej rozgrywki Polską. W poprzednim odcinku odkryliśmy sposoby wytwarzania telefonów, samolotów, samochodów i to, co będziemy chcieli teraz robić, to zmaksymalizować produkcję rzeczonych. Oczywiście, żeby w ogóle być w stanie budować fabryki samolotów, samochodów czy telefonów, potrzebujemy mm, ustrojstw elektrycznych, jakkolwiek to powinienem, e, urządzeń elektrycznych, elementów, komponentów elektrycznych. E, I oczywiście, żeby je produkować, potrzebujemy, moi drodzy, kauczuku. A oczywiście kauczuk musimy importować i właśnie z importem tego kauczuku, jeżeli się nie mylę, jest pewien problem, bo my oczywiście nie mamy żadnej strefy wpływów nad kauczukiem, tylko że... Hmm, ciekawe. Zastanawiam się, jeżeli te kraje właściwie nie potrzebują kauczuku, to dlaczego go nie sprzedają na rynek międzynarodowy? Co trudno, trudno mi orzec w tej kwestii i jak, jak to ugryźć, jak do tego podejść, jak to zrobić, naprawdę trudno mi powiedzieć. Ale ten odcinek będzie skupiał się głównie na innej rzeczy. W tym odcinku będziemy chcieli zaatakować, zniszczyć i zmiażdżyć Niemcy. Jestem szczerze zaintrygowany tym, czy uda nam się to zrobić. Niestety Romania i Otomani dołączą, ponieważ jest to wojna ofensywna. Otomani są zajęci rewolucją. Dam chwileczkę Persji czasu na to, żeby swoją rewolucję wyeliminowała. I wówczas użyjemy Persji do zaatakowania Otomanów, a my sami zajmiemy się um, Rumunią, zajmiemy się również Prusami. Tylko inaczej, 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 inaczej. Ja to obiecywałem sobie, że A że to, co my zrobimy, to najpierw zaczekamy, aż nie opracujemy wszystkich technologii militarnych. I zastanawiam się teraz, czy faktycznie będę chciał to w tej formie zrobić. To jest bez wątpienia jedna z możliwości. Ale momencik, wybucha jakiś kryzys. Może dobrze, że się wstrzymaliśmy. Finlandia. O, proszę bardzo, możemy przeciwko Rosji zagrać. Tylko wtedy możliwe, że część z naszych sojuszników byłaby przeciwko nam. Tak. Okaże się zaraz. Tak. Wydaje mi się, że niestety nie, nie będziemy w stanie tego zagrać na naszą korzyść. Ponieważ wszyscy staną po stronie Rosji. Nikt nie chce stanąć po stronie, po stronie Stanów Zjednoczonych. Niefortunnie. Ale skoro wszyscy staną po stronie Rosji, no to równie dobrze możemy wesprzeć Rosję i zgarnąć odrobinkę prestiżu z tej racji. Albo zaczekajmy, może na przykład Rosja będzie chciała kupić nasze wsparcie w jakiś sposób. Nie ma co aż tak bardzo się bać. Dostaniemy pop-up, jeżeli sytuacja będzie wymagała naszej natychmiastowej interwencji. Zaczniemy od technologii, która udostępnia garść nowych patentów i dopiero wtedy przejdziemy do technologii, która żadnych patentów dodatkowych nie daje. O, mamy jakąś konnicę. Ktoś potrzebuje tej konnicy specyficznie, bo nie ma żadnej... Ty nie masz żadnej. Świetnie. Dobrze, że zrekrutowaliśmy. No dobrze, stajmy po stronie Rosji w takim wypadku, no bo nie mieli potrzeby nas przekupić, my musieliśmy wybrać stronę, bo inaczej by nas to prestiż kosztowało. Więc w ten sposób do tego podejdziemy. Jeszcze więcej fabryk budujemy, jeszcze więcej fabryk budujemy.
My w ogóle nie jesteśmy w stanie kauczuku uzyskiwać, ani odrobinki. Wszystkie nasze fabryki nie będą w stanie uzyskać ani odrobiny i będziemy musieli płacić za to. Eee, dobra. I tak, niech tak na razie e, będzie. Niech tak będzie, a później będziemy się o to jeszcze martwić. Okej. Nowe wybory. I kryzys się zakończył bez niestety naszej możliwości zaatakowania Rosji. Tylko zaatakowanie Rosji oznaczałoby wojnę z dwoma krajami, których ja chcę użyć do innych celi. Więc na ten moment musimy się wstrzymać niestety. Ale spokojnie, spokojnie. Zaraz będziemy mogli się tym poważniej pobawić. Kolejne fabryki są ukończone. My płacimy bardzo dużo za utrzymanie tych fabryk, ale jest to rzecz niezbędna na ten moment. I skoro nie jesteśmy w stanie... Dobra. Rozbudowujemy fabryki. Wiem, że większość z nich, tak jak już powtarzam raz za razem, będzie nam po prostu marnowała kasę, zjadała ją. To my i tak chcemy mieć je maksymalnie rozbudowane. To nie jest najlepsza strategia i taktyka, ale to jest strategia i taktyka, którą na ten moment podejmę. I miejmy nadzieję, że uda nam się wreszcie importować te dobra, które bym bardzo, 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 bardzo chciał uzyskać. I naprawdę nikt nie sprzedaje tego na rynku globalnym? I artyleria. Zastanawiam się, czy wypowie- wypowiem wojnę prawie na pewno dokładnie w momencie, w którym zakończy się opracowywanie tej technologii. Zobaczmy, co w międzyczasie możemy zrobić jeszcze. Możemy z Francją poprawić nasze relacje, z Wielką Brytanią poprawić nasze relacje i być gotowymi do uderzenia. Wow, ale pieniążków zaczynamy tracić. A, bo skończyły się wybory przecież. Więc znów musimy powiedzieć demokracja demokracją, ale e, państwo nie przeżyje A, i zobaczcie, kurde, zapominam, że to zawsze ta durna partia, która demokratycznie jest wybierana, zmienia i przez to możemy przegrać, bo przez to mniej osób chciało zostać, um, przez to mniej osób chciało zostać niefortunnie e, żołdakami. Patrzcie, możemy wreszcie zacząć produkować pierwsze samoloty. A, i ty masz... Właśnie. Mogę przecież zmieniać priorytety fabryk. Więc na przykład ty masz wysoki priorytet, ty masz wysoki priorytet, ty masz wysoki priorytet, ty masz wysoki priorytet. Powiedzcie mi jedną rzecz, czy to ktoś inny na świecie zaczął produkować te dobra, czy to nam zaczęło się dawać produkować te dobra? Jeżeli kliknę na ciebie. Tak, to inni zaczęli produkować. Okay. No my niestety nie mamy dostępu do surowców podstawowych, więc próbujemy to produkować, ale tak naprawdę i znów otwórz. Naprawdę zabawa z partiami politycznymi w tej grze jest co najmniej frustrująca. W najlepszym, w najlepszym przypadku jest co najmniej frustrująca. Tak samo jak z rebeliantami, prawda, zabawa. Dobra, pyk, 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 pyk. Spróbujmy obniżyć tak bardzo, tak bardzo dopłacać do importu dóbr, żeby innym nie opłacało się zwyczajnie do nas tych dóbr, którymi my jesteśmy zainteresowani, wysyłać. Być może teraz uda nam się produkować to, co chcę produkować. O, tak, udaje nam się co nieco zakupić z tego, co widzę. Więc sytuacja powinna się odrobinkę bardziej ustabilizować na naszą korzyść. Okej, okej. Hmm, powinno to odrobinkę ładniej zadziałać. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. I również będziemy chcieli zainicjować tą wojnę, jeżeli nic się nie zmieniło.
A nic się nie zmieniło, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc spróbujmy tą wojnę zacząć. Nie wiem, na ile jest to rozsądne rozwiązanie. Wydaje mi się, że może być to fatalny pomysł, ponieważ Niemcy mają dużo potężniejszą armię od naszej. I jak my, jak my byśmy właściwie walczyli? Jeszcze z Włochami byśmy walczyli. Nie wiem, czy bylibyśmy w stanie wygrać taką bitwę, taką wojnę. Teoretycznie mamy najlepsze dostępne dla nas technologie, poza odrobinką psychologii, którą spróbuję teraz opracować jeszcze dodatkowo. Teoretycznie jakbyśmy uderzyli szybko i sprawnie, to byłaby ku temu szansa, szczególnie Francja, Wielka Brytania, jakby nam pomogły. Mam bardzo mieszane uczucie odnośnie tego. Bardzo, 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 bardzo mieszane uczucie odnośnie tego. Myślę, że jednak stchórzę i na ten moment po prostu zaczekam, żeby gdzie indziej rozpętała się wojna. Jak gdzie indziej rozpęta się wojna, to my użyjemy wówczas wszystkich sił i środków, żeby jak najwięcej skorzystać na tym, ale nie chcę być pierwszą osobą, która pierwsza rzuci kamień. Chociaż teraz, ponieważ my na pewno od razu nie skupimy się na nowych technologiach militarnych. Ja bym bardzo chciał wtedy nie rzucać się na te technologie, na przykład militarne, tylko skupić się na kulturze, przemyśle, więc na dobrą sprawę na przestrzeni najbliższego czasu, poza tym, że inni mają przewagę w tym, jak bardzo są zindustrializowani, to dodatkowo yy, najprawdopodobniej szybciej skupiam się na technologiach militarnych. Więc przewaga, brak przewagi najprawdopodobniej, zgaduję, że i najprawdopodobniej również mają wszystkie technologie militarne opracowane.
Raczej, raczej ich nie przegonimy pod żadnym względem. Więc jeżeli chcemy cokolwiek robić, jeżeli chcemy walczyć na pewno z Prusami, to lepszej sytuacji raczej nie znajdziemy. Właściwie lepsza sytuacja już została za nami, bo Persja nie poradzi sobie z Otomanami raczej. Być może ich spowolni odrobinkę tylko, w najlepszym wypadku. No, tak, oczywiście zapłacimy za prestiż. Z Romanią możemy podnieść. Ok. I my nadal Szwecję możemy też wezwać. Szwecja może troszeczkę namieszać, czyli tak, Anglia, Francja, Szwecja przeciwko Niemcom, Włochom i Otomanom. No jeszcze wtedy Persja po naszej stronie. To jest naprawdę ciekawy orzech do zgryzienia. Tak, wyślijmy ekspedycję na biegun. Świadomość społeczną poproszę. Hmm. I nigdy żadne kryzysy, żadne wojny, nic w tym guście tutaj nie, nic takiego się nie zapowiada z tego, co widzę. Zobaczmy fabryki. Wreszcie przynajmniej zaczynamy budować większość tych fabryk, które wcześniej nie były budowane, bo nie mieliśmy, sami nie byliśmy w stanie produkować tych dóbr, które były niezbędne do ich wzniesienia. Gdybym wtedy zwiększył zalety eksportu do nas, to najprawdopodobniej szybciej byłbym w stanie wybudować te fabryki i byłbym liderem światowej produkcji.
Rzućmy okiem, jak teraz wygląda ta produkcja. Czyli na przykład nikt nie produkuje jeszcze telefonów, nikt nie produkuje jeszcze samochodów, ale wydawało mi się, że my mieliśmy już fabryki samolotów. Czy my produkujemy? Nie, my jeszcze nie produkujemy samolotów. Ale my produkujemy już e, dobre, elektroniczny, elektryczny przynajmniej. Do elektroniki jeszcze nam troszeczkę daleko historycznie. Okej, okej, okej. Naprawdę mam zdrową zagwozdkę. Czy powinienem, czy nie powinienem? Oto jest pytanie. Oto jest pytanie. Oto jest bardzo duże, istotne pytanie. Będę musiał mnie tutaj użyć. Czyli wy zaatakujecie tutaj. W ogóle Włochy nie będą miały innego wyboru niż jeżeli nie mają dostępu przez Austro-Węgry, to będą, raczej nie będą miały dostępu. Tak mi się wydaje przynajmniej, że skoro Austro-Węgry są w naszej strefie wpływów, mimo że nie są z nami sprzymierzeni, to raczej nie powinny być w stanie dać dostępu naszym wrogom do nas. A przynajmniej mam taką nadzieję, że jest taki sanity check wpisany w ten niezbyt zdrowy na umyśle, jeżeli chodzi o jakość tego, co tutaj, z czym się mierzymy. Produkt. W lepszej sytuacji chyba nie będziemy. Cały czas tak biję się z tą myślą. Czy będziemy, czy nie będziemy w lepszej sytuacji, jeżeli chwileczkę jeszcze zaczekamy. Co może być na naszą korzyść? Na naszą korzyść może być wojna między, um, między Niemcami a Rosją. Ale nie widzę powodu do tej wojny formalnie. Niemcy musiałyby zaatakować na przykład Francję, wtedy i my moglibyśmy stanąć do walki z nimi. Ale wątpię, żeby dokonały tak samobójczego ruchu. Straszna emigracja z Polski panuje, ale to głównie wydaje mi się emigrują Emigrują osoby, które są innych narodowości. Czyli na przykład jak mamy tutaj grupę, która nie jest asymilowana, no nie wiem, na przykład Niemców, to oni raczej pewnie preferują emigrację, częstokroć, aniżeli zostanie na tych ziemiach. No nic, no nic. Spróbujmy, zobaczmy. Oho, coś się właśnie wydarzyło. Rozpoczęła się jakaś wojna. To po czyjej stronie stoi. Możemy zaatakować Włochów osobno. Jeżeli najpierw... Skoro i tak będziemy walczyli z Włochami, Austro, tylko że ze względu na to, że Austro-Węgry walczą z Włochami... Nie. Dobra, nie będzie lepszej okazji. Na pewno nie będzie lepszej okazji, dlatego na ten moment zakończymy ten odcinek w tym punkcie, żeby cały następny odcinek być w stanie spędzić na właściwych działaniach zbrojnych, bo tak jak mówiłem dłuższą chwilkę temu, realnie decydujemy się zaatakować teraz e, Niemcy. Raczej lepszej okazji nie będzie. Taka jest moja myśl. Tak zaczniemy następny odcinek. A ja na ten moment dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę miłego dnia i do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!